Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Grabari, a dziś zapraszam Was na wywiad z Natalią Nykiel, która wydała właśnie singiel o znajomo brzmiącym tytule Pride. Hmm? Ciekawe, co ten Pride oznacza. Między innymi o to oczywiście zapytam Natalię, ale nie tylko, bo singiel zwiastuje nową płytę, więc czeka nas od niej dużo muzycznych nowości, dlatego już nie zwlekając, nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
<laughs>
Spotykamy się z okazji premiery singla Pride. No to może zróbmy tak, ty mi najpierw powiedz, co chciałaś tą piosenką przekazać, skąd ten tytuł, w ogóle cały, wiesz, backstory. No ja ci powiem, czy te intencje się udało, no, wyzwolić w słuchaczach, czyli we mnie.
Przede wszystkim Pride e, z kropeczkami, ponieważ do każdego, e, do każdej literki dołożyłam sobie, e, dołożyłam sobie określenie, ponieważ Pride to jest dla mnie piękno, równowaga e, i dobra energia. E, ta piosenka to jest dla mnie taka celebracja różnorodności i tego, że to jest w nas w ogóle wspaniałe, że my jesteśmy tak, e, tak różni i że tak te nasze losy się splatają pięknie, że się przyciągamy, e, wiesz, e, im bardziej się różnimy, tym bardziej się też często przyciągamy i, i to jest super, a, a wydaje mi się, że, że obecnie nam jakby brakuje właśnie tej, tego najważniejszego uczucia, czyli, czyli po prostu miłości.
Ale rozumiem, że zdajesz sobie sprawę, że słowo pride implikuje też inne, inne skojarzenia, które już widzę, że są też odczytywane przez twoich słuchaczy i w ogóle ludzi, którzy trafili na ten utwór dzisiaj.
Oczywiście, że tak, jakby yy, intencją moją na pewno też było yy, jakby oddanie yy, tutaj yy, pola yy, dla społeczności L G B T, które po prostu wiem, że jakby jest dużą częścią y, moich fanów i tak jakby chciałam powiedzieć też tą piosenką, że po prostu jestem zawsze po, y, po, po tej tęczowej stronie, y, ale nie chciałam tego mówić w taki sposób y, z takim, no bo wiesz, jakby dużo się złych rzeczy wydarzyło w przeciągu ostatnich kilku lat w naszym kraju i ja nie ukrywam, że jakby ta piosenka, jej pierwsza forma y, powstała konkretnie po wydarzeniach w Białymstoku w tamtym roku, w tamtym roku czy dwa lata temu, już nawet nie pamiętam.
Dwa lata temu. Mhm.
Dwa lata temu to było. I tylko że wtedy wydźwięk tej piosenki był taki z jakąś taką goryczą, taki bardzo gorzki, a wydaje mi się, że już dosyć tej, tego gorzkiego smaku mam po prostu, mamy dookoła siebie i, i wolałabym dać coś ludziom, co będzie niosło po prostu dobry, do, do, tą dobrą energię, tą pozytywną energię i to, że po prostu my wszyscy możemy błyszczeć na swój sposób.
No to powiem Ci już od razu, że jakby wszystkie te zamierzenia Ci się udały, bo ja słyszałem ten kawałek przed premierą dzięki uprzejmości Twojej wytwórni i od pierwszego przesłuchania po prostu uderzyło mnie właśnie mm, to wszystko, o czym mówiłaś, ten optymizm, ta nadzieja, ale też Ty jako taka osoba, która nawet w tym teledysku patrzy w tę kamerę i ma jakieś takie dobro i nadzieję w oczach i mówi, będzie dobrze, jakby błyszczmy razem, jestem, jestem z wami, więc naprawdę jestem pod mega wrażeniem i zasłuchuję się w tym kawałku, tylko jak go dostałem, potem mając nadzieję, że ten link nie wygaśnie i że nie będę musiał czekać do premiery, co tak się szczęśliwie <laughs> nie, nie wygasł, więc ja tam codziennie na nielegalu wchodziłem i odsłuchiwałem <laughs> wielokrotnie.
<laughs> Wygasł czy nie? <laughs> O, hit.
I to jest dla mnie trochę taki właśnie hymn. No, na pewno miałem skojarzenie z Born This Way, które może jest bardziej dosłowne w swoim jakby przekazie też tym lirycznym, ale cały ten vibe tego właśnie, że jesteśmy różni, że czas na, na coś dobrego, że już dość właśnie tego zamętu, że już koniec, na pewno wyszedł świetnie. Tak brzmi jak taki po prostu zakręcony fan, ale naprawdę po prostu zakochałem się w tej piosence od pierwszego przesłuchania i naprawdę cieszę się, że coś takiego wyszło i nawet tak sobie pomyślałem, słuchając jej pierwszy raz, że kurczę, jakbym strasznie chciał, mając właśnie te szesnaście siedemnaście lat, usłyszeć taki utwór wtedy od polskiej wokalistki, która śpiewa, tak czuję, że do mnie i mówi, słuchaj, wszystko będzie dobrze.
<laughs> No, cieszę się bardzo, że, że tak to widzisz. Ja w ogóle mam takie poczucie, że najbardziej to, to chciałabym, żeby w ogóle um, nie było w ogóle te, tego tematu, że są jakieś różnice, bo dopiero to by jakby, to by świadczyło o tym, że naprawdę te różnice nas nie dzielą. Wiesz, tak był ostatnio w internecie jakieś takie zdjęcie na przystanku jakimś autobusowym gdzieś w innym kraju, zdjęcie właśnie pary homoseksualnej całującej się i podpis, że jeżeli nie ma na tym graffiti, czy to zdjęcie nie zostało zamalowane, czy coś tam się złego z tym nie wydarzyło, to znaczy, że jest okej. I tak jakby ja też nie chciałam tą piosenką krzyczeć o, i jakby znowu mówić o tych podziałach, które są, bo, bo to nie tylko dotyczy jakby społeczności L G B T, ale też jakby nawet to, jak my reagujemy z obcokrajowcami czasami w naszym kraju, bo uważam, że to w ogóle nie powinien być temat, <laughs> bo, bo to powinno być dla nas naturalne, że tak jest, bo jesteśmy różni i to jest podstawowa um, i piękna w ogóle rzecz między nami.
No dokładnie, jakby no tym celem jest, powiedziałbym, obojętność w takim dobrym, dobrym tego słowa znaczeniu.
Tak, tak.
No to jeszcze wracając do tego tematu mm, twoich fanów, tej tęczowej sekcji, <laughs> tak to nazwijmy, twoich fanów, czy ty dostajesz mm, taki feedback od nich? No bo w ciągu całej swojej kariery wielokrotnie okazywałeś wsparcie naszej społeczności, były gesty mniejsze, większe, przemowy, piosenki na koncertach, tak jak Born This Way na, na, w Krakowie na festiwalu i zastanawiam się, jaki jest odbiór właśnie tych ludzi, do których te słowa kierujesz, czy oni ci komunikują, że to w jakiś sposób no, oddziałuje na ich samopoczucie, życie, poczucie, że ktoś dla nich jest.
Faktycznie po tym, po tym manifestie w Krakowie z piosenką Born This Way i też rok później, kiedy umieściliśmy filmik w internecie, jeszcze raz tam na, na Instagramie przy okazji różnych wydarzeń, być może nawet no, niezbyt miłych, faktycznie bardzo dużo dostałam wiadomości od ludzi, że, że to było potrzebne, że, że to im jakby dużo dało i że, i że oni za to dziękują, że akurat powiedzmy ja ich gdzieś tam idolka powiedziałam coś na głos, co jakby postanęłam po ich stronie, więc na pewno ja takich wiadomości dostałam bardzo dużo i, i to jest super budujące i, i bardzo się cieszę, że jeżeli, że, że ktoś, komuś faktycznie to pomogło i że ktoś się z tym poczuł lepiej, poczuł się pewniej i jakby zdał sobie sprawę, że ma kogoś, chociaż tę jedną osobę, być może się nie znamy osobiście, ale która po prostu stoi, stoi obok, a przynajmniej gdzieś tam próbuje wspierać.
A czy to ściągnęło na ciebie jakieś takie poczucie trochę odpowiedzialności, no bo jesteś wokalistką, piosenkarką i jakby twoim podstawowym zadaniem twojej pracy artystycznej jest jednak muza występowania, a okazuje się, że no jest jakby taka sytuacja w kraju, że taki gest gdzieś od razu jest bardzo mocno polityczny, że to działa na ludzi i działa, działa pozytywnie, tak jak dostajesz feedback pozytywny, ale też podejrzewam, że byli odbiorcy, którym niekoniecznie się to y, spodobało.
Negatywnie też. Tak, to, to oczywiście bardzo mocno y, zadziałało też negatywnie, chociaż to było w ogóle ciekawe, bo y, w dwa tysiące dziewiętnastym właśnie my graliśmy w Krakowie, prawda? Patrzę na, na mojego menadżera, który tam siedzi. W dwa tysiące dziewiętnastym. I tak jakby wtedy, ja się, ja się trochę już wtedy bałam tego, że gdzieś tam e, bardzo mocno teraz wejdę w jakieś takie opcje, no, e, no polityczne to może nie, no ale że zrobię coś mocnego powiedzmy i tak jakby nie wiem, jak to się odbije później też na moich rzeczach, ale doszłam do wniosku, że to już jakby no skończył się już ten czas, kiedy można było tak jakby to tylko obserwować i jakby ja, ja też mam ten głos, który, który uwa- uważałam, że i cały czas uważam, że, że trzeba wykorzystywać, chociaż cały czas jest ta zagwozdka, na ile artyści gdzieś tam um, powinni, czy mają się udzielać politycznie, czy nie, bo wiesz, jakby granica też jest, jest cienka, ale uważam, że jakby e, wartości takie jak otwartość, tolerancja i, i równość Tak samo jeśli chodzi o, o, o prawa kobiet, to są jakieś takie w ogóle niezbywalne i podstawowe, podstawowe prawa, po których ja na, naprawdę zawsze będę gdzieś tam walczyć na jakiś tam swój sposób. No ale właśnie po tym Krakowie w dwa tysiące dziewiętnastym roku tego hejtu nie było dużo. Spodziewałam się dużo większej burzy i dużo większego jakiegoś takiego e, napływu takich właśnie ludzi, e, no, którzy chcieliby wyrazić swoje zdanie w bardzo nieciekawy sposób i niefajny, niemiły. A wbrew pozorom w dwa tysiące dwudziestym, jak e, przed wyborami była ta już taka naprawdę już po prostu nagonka, że właśnie, że to, że to nie ludzie, że to ideologia i tak dalej, i tak dalej, to ja wtedy wrzucając na Instagram jakby przypominajkę tylko o tym, to ja wtedy dostałam, zostałam zalana takim hejtem naprawdę, naprawdę mocnym. To w sumie było ciekawe, że to faktycznie widać było gdzieś tam po tych social mediach, że ta spirala się mocno nakręciła tylko i wyłącznie przez rok. E, więc no, temat jest obecny i jakby trzeba, ja uważam, że no, jako osoby publiczne, no każdy gdzieś tam we własnym zakresie, ale musimy podjąć te decyzje, na ile też czujemy się z tym pewnie, żeby wejść w opcję rozmowy na takie tematy, bo zdaję sobie sprawę, że niektórzy mogą się też bać o, o swoje kariery, o swoje, nie wiem, no mogą też nie mieć jakiejś takiej odwagi w sobie, żeby gdzieś tam mocno zarysować swoje zdanie, co też jakby trzeba szanować, no bo jakby jesteśmy artystami, ja jestem wokalistką i, i jakby chciałabym się skupiać tylko na muzyce, ale jest tyle rzeczy, które mnie denerwuje i jakby nie będę siedziała cicho.
Bardzo dobrze, bardzo mi się to podoba. <laughs> No to, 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 co powiedziałaś, też pokazuje, jak ta właśnie machina cała medialno-polityczna potrafi się nakręcić, że w przeciągu roku jakby to samo wydarzenie wzbudza tak skrajne, skrajnie różne emocje, bo początkowo nie wywołało, a za chwilę nagle się okazało, że to jest dla kogoś jakiś problem.
<laughs> Tak.
No dobrze, to wróćmy do już samej muzyki, no bo kawałek, niezależnie od jego przesłania i tak dalej, no jest po prostu świetny, wpada w ucho. No i taki trochę kolejny twój skręt w taki bardzo mocno popowy kierunek i jestem ciekawy, czy od początku było takie zamierzenie, chciałeś, żeby to było takie wesołe, um, uplifting z braku polskiego słowa, czy gdzieś eksperymentowałeś z innymi brzmieniami?
Mhm. My z Foxem przy naszych pierwszych dwóch płytach i przy epce Origo wychodziliśmy z założenia, że jedziemy grubo, <laughs> że szalejemy i im bardziej odlecimy i wymyślimy coś w ogóle nie z tego świata, to w ogóle tym lepiej. A teraz wyjątkowo faktycznie przy tej płycie usiedliśmy i stwierdziliśmy, że nie, zrobimy teraz coś, czego się nikt nie spodziewa <laughs> i zrobimy płytę popową. Jakby od początku do końca popową, taką z klasycznymi konstrukcjami popowymi, I zobaczymy, co się wydarzy. Ja w ogóle uważam, że pop gdzieś tam jest w ogóle wspaniałym gatunkiem muzycznym, a jest cały czas jakiś taki czarny P R tego, tego gatunku, że jak popowe to, to, to nie wiem, to paździerzowe, jak popowe to, to komercyjne, a też komercyjne się stało jakimś takim też mm, właśnie bardzo, bardzo źle odbieranym słowem, w takim kontekście, że jak coś jest popowe, to to jest dla mas i to jest złe z założenia. No i dlaczego? Popowe piosenki są, są też wspaniałe i my z Foxem tak się skupiliśmy, żeby spróbować, bo wiesz, napisać dobrą popową piosenkę, która faktycznie do tych mas gdzieś tam trafi i jakby będzie, będzie dużą piosenką, jest szalenie trudno. W sensie to nie jest taka rzecz, że weźmiesz sobie jakiś po prostu pierwszy lepszy tekst, jakąś tam ckliwą melodię, bo to w ogóle też napisać ckliwą melodię nie jest łatwo. To naprawdę, e, to naprawdę było dla nas wyzwanie wyjść z takiego założenia, że robi, robimy popową płytę. E, nie wiem, czy nam to wyszło. To się okaże przy okazji premiery płyty. Zobaczę, co, co ludzie nam powiedzą na ten temat, ale, ale faktycznie Pride jest najbardziej chyba, najbardziej tak, takim klasycznym numerem, który, który nam wyszedł. W ogóle jest bardzo dużo, to też jest jakby w ogóle dziwne trochę dla nas, ponieważ jest bardzo dużo dźwięków typu gitara basowa, jest dużo smyków i tych smyków też się będzie dużo pojawiać później na płycie. Mm, więc myślę, że no, odbiliśmy trochę w taką stronę bardziej właśnie popowo-instrumentalną, chociaż będą też elementy elektroniczne. Um, no, tak.
<laughs> No wiadomo, pop mówi się, że to jest taki właśnie prosty gatunek muzyczny, no ale nawet w Pride'zie słychać tam, jest taki twój znak rozpoznawczy dla mnie, czyli po pierwsze twój głos, który od pierwszych dźwięków jakby wiemy, że to śpiewa Natalia Nykiel, no i to bogactwo dźwięków, które tam się dzieje i też ta struktura, mimo tego, że jest bardzo taka popowa i klasyczna, to jednak gdzieś tam przy drugiej zwrotce jakieś nowe dźwięki dochodzą i tam no, bardzo dużo się dzieje, przy każdym wysłuchaniu naprawdę można sobie coś wykopać nowego, ale zastanawiam się, no bo wcześniej tworzyłaś taką muzykę, która powiedzmy była trudniejsza, w takim sensie, że no niekoniecznie może wpadało to od razu w ucho, trzeba było nad tymi płytami trochę przysiąść, wsłuchać się.
Mhm.
Ja sam pamiętam spotkanie z swoją drugą płytą, które nie było proste za pierwszym razem, ale dawałem jej kolejne szanse i gdzieś to się wszystko, wiesz, wtłaczało. No a tutaj pop, czyli w zamierzeniu ma od razu wpaść w ucho.
Mhm.
Jestem ciekawy, czy jakoś to testowałaś, testowaliście na najbliższych, że słuchajcie, czy to jest jakby, czy to wpada w ucho, czy to już wam gdzieś siedzi w głowie?
Wiesz co, jakby Pride jako pierwszy singiel jest trochę takim pierwszym powiewem jakby z tej płyty, ale też jej nie określa w taki sposób pełny. To nie znaczy, że wszystkie piosenki będą, będą, będą pozytywne i będą jakby w takim stylu jak Pride. Myślę, że wyszła nam płyta bardzo różnorodna i wbrew pozorom Pride jest takim najbardziej pozytywnym na niej akcentem. Że jakby wszystko, co się będzie od tej pory pojawiało, będzie trochę wchodziło w taką opcję, no, delikatnie nostalgiczne, dark romantic i jakieś takie... Um, i to nie będą proste teksty. To jest pierwsza moja płyta, gdzie... Um, bo tak, jakby pierwsza płyta w ogóle moja Lupus, um, to tam jakby w większości były teksty gościnne. Na Discordii już gdzieś tam powiedzmy było pół na pół. E, oczywiście całą muzykę zawsze robiliśmy jakby z Foxem. E, I ja teraz też, bo ja w ogóle bardzo, bardzo lubię współpracować z innymi artystami, dlatego ich zawsze zapraszałam, bo, bo dla mnie to jest też jakiś, jakaś wartość dodana, jakiś mój rozwój też osobisty przy takiej współpracy. E, I przy tej płycie też zaprosiłam gości, ale to, to było też dla mnie ciekawe doświadczenie, bo nagle okazało się, że przy niektórych piosenkach te teksty gości w ogóle nie siedzą mi w buzi. To w ogóle było dla mnie przedziwne i, i jakby z całego zamieszania wyszło, że, e, że mamy jeden gościnny tekst tylko na płycie. I, e, i te teksty, które się pojawiały, mimo tego, że, że melodie będą elektroniczne, będą trochę osiemdziesiątowe, e, jakby one będą w tym kontekście popowe, ale czasami będą dotykały bardzo trudnych tematów, a przynajmniej takich, z którymi gdzieś tam ja się zmagałam i, i, i z piosenkami, które gdzieś tam napisałam i najchętniej bym je zamknęła na klucz i już w sobie wsadziła gdzieś do szafki jako zamknięte, yy, zam-, zamknięte rzeczy, a bo były takim, wiesz, wentylem ujścia jakichś po prostu spraw, z którymi ja się zmagałam. Yy, no a są na tej płycie, więc jakby myślę, że tutaj będzie, będzie się dużo działo na pewno.
A czy będzie się dużo działo wizualnie? No bo teledysk do Pride zapowiada, że no to jest taka Natalia Nykiel, którą wszyscy znamy i kochamy, czyli y, podziwniona, pokręcona, eksperymentalna i jak w ogóle się pracowało nad tym klipem, bo on jest koncepcyjnie mega ciekawy i też wizualnie naprawdę przyciąga, przyciąga wzrok.
Yy, to jest w ogóle ciekawe, bo my pierwszy raz też, dużo jest w ogóle pierwszych razów przy tej płycie. Yy, Zawsze jak wypuszczaliśmy jakieś single z płyt, to ja jeszcze byłam w trakcie pracy nad tą płytą. A teraz pierwszy raz zdarzyło nam się to, że ja tę płytę już skończyłam gdzieś w styczniu i my mieliśmy bardzo dużo czasu, żeby sobie przemyśleć wszystkie single, jakby kolejność, to co się wydarzy gdzieś tam wizualnie, że usiedliśmy jakby w gotowości już jakby, jakby z całą gotową płytą i sobie wszystko tak zaplanowaliśmy, że faktycznie udało nam się stworzyć koncepcję całego świata, w którym jakby jest osadzona ta płyta i Pride jest jakby pierwszym elementem układanki tego świata. I tu w ogóle duże, jakby dyrektorem e, artystycznym tego przedsięwzięcia właśnie wizualnego był Łukasz Zabłocki i, i Zuza Słomińska, z którymi ja już wcześniej współpracowałam przy, przy Kokosankach i przy Total Błękicie. Um, Zależało mi bardzo, żeby zaprosić do tej współpracy nad klipami i nad tą oprawą właśnie wizualną kogoś, kto też będzie mnie znał i będzie mógł spojrzeć na te piosenki, do których ja nie mam absolutnie dystansu i ja mam jakieś takie swoje konkretne historie w głowie na ich temat, a chciałabym, żeby one dostały jakichś takich innych trochę kolorów. Właśnie, żeby ktoś spojrzał przez mój pryzmat na te moje piosenki i, i pokazał je właśnie w takich kolorach i w takim świecie um, no, innym niż, niż mój, bo jakby ten mój jest, jest bardzo gdzieś tam ograniczony do konkretnych sytuacji. A, a zawsze to jest ciekawe właśnie spotkanie z innym artystą, który właściwie zajmuje się czy, e, czy fotografią, czy, czy reżyserią e, i, i, i zna się na tym przede wszystkim i jakby może to zobaczyć ze swojej strony i zobaczyć kompletnie inne rzeczy niż, niż ja bym była kiedykolwiek w stanie. Więc tutaj Zuza z Łukaszem naprawdę stworzyli wspaniały świat, który będzie się robił tylko mroczniejszy <laughs> po drodze. <laughs>
Czyli rozumiem, że można powiedzieć, że to będzie coś w rodzaju takiego wizualnego, może nie albumu, ale ta prezentacja singlowo-teledyskowa będzie jakąś taką zamkniętą całością.
Tak, tak. Jest to, jest to koncepcja audiowizualna jakby zdecydowanie. Jakby wszystko się będzie ze sobą gdzieś tam po drodze łączyć.
Super, no to czekamy w takim razie, mimo że ma być mroczniej, no ale wystartowałeś z wysokiego C, takiego pozytywnego, więc nie będzie pewnie aż jakoś, wiesz, aż tak depresyjnie w, <laughs> w kolejnych rozdziałach.
<laughs> Nie, depres- nie, depresyjnie nie będzie. Będzie, myślę, właśnie tak, będzie, myślę, dużo pytań w tych piosenkach. Takie, takie mam poczucie, że tak pracowałam przy tej płycie i miałam takie cały czas poczucie, że znajdujemy się na jakiejś takiej granicy, na takiej cezurze czasowej, że wszystko, co do tej pory znamy, jakby albo się skończyło, albo runęło w ogóle gdzieś w gruzach, albo już przestało mieć sens. Tak jakby co z tego przetrwa, albo tak jakby co będzie nowego. Więc dużo jest takich pytań na tej płycie, co też myślę, że wyszło dosyć ciekawe.
No to muszę niestety zapytać, kiedy możemy się spodziewać. Wiem, że to jest takie głupie pytanie przy premierze pierwszego singla, no ale pojawia się naturalnie, skoro no aż tyle nam obiecujesz.
E, teraz myślę, że ja dzisiaj właśnie obudziłam się z taką myślą właśnie w dniu premiery, że machina ruszyła. <laughs> Więc my już od teraz przez wakacje i, i przez jesień będziemy wypuszczać nowe rzeczy.
I myślę, że jesień to jest ten moment, żeby pokazać całą płytę.
Super. No to czekamy. I jeszcze na koniec muszę zapytać, bo rozmawialiśmy tuż przed premierą, jestem ciekawy twoich wrażeń i refleksji po twoim podcaście. No, już jesteś, wiesz, profesjonalną podcasterką, która tutaj sprzedaje ludziom wiedzę bardzo konkretną i jak, jak właśnie to zderzenie z tym nowym doświadczeniem i z odbiorem ludzi.
<laughs>
Ja wśród takiej swojej małej grupy fokusowej robiłem rozeznanie, no i ludzie byli zachwyceni i zaskoczeni też, że mogą od piosenkarki, którą znają właśnie w tej roli, no, dowiedzieć się to naprawdę wielu ciekawych rzeczy.
No ja y, bardzo byłam też właśnie ciekawa i tak bardzo podsycałam gdzieś tam w swoich social mediach ludzi, żeby mi pisali w ogóle, co sądzą, bo, bo ja sama trochę tak macałam się z tym, nie wiedziałam, czy, y, czy taka forma jest okej, ale faktycznie dostałam bardzo dużo wiadomości y, i to y, ciekawe też było to, że bardzo dużo ludzi nowych przyszło gdzieś, gdzieś do mnie, takich właśnie zainteresowanych tematem. Y, I jak już mi ktoś odpisywał, już po przesłuchaniu podcastu, to zazwyczaj dostawałam naprawdę długie wiadomości z taką jakby recenzją, więc, więc to było super, bo okazało się, że, że te odcinki gdzieś tam naprawdę zmuszają ludzi albo do refleksji, albo ja też tam miałam kilka błędów, więc ci ludzie je wyłapywali i mi pisali, co też jest jakby super, no bo, no bo to znaczy, że faktycznie gdzieś tam <laughs> się, się wsłuchiwali. Ja też przynajmniej dzięki temu się uczę i, i na pewno już będę wiedziała, czego, czego nie mówić albo co poprawić, na co więcej zwrócić uwagę. Ale właśnie ciekawe było to, że faktycznie jak już ktoś posłuchał tego podcastu, a, du- a dużo ludzi słuchało, to jakby przez chwilę byłam nawet tam w tych naj, najczęściej słuchanych, w ogóle byłam podjarana.
Widziałem, widziałem te rankingi tam na Spotify'u.
Tak, i właśnie, że jak już ktoś posłuchał, to naprawdę pisał mi wtedy wiadomość z tym w ogóle jakby kilkoma zdaniami co najmniej, co się działo, nie, że ej Nati, fajny podcast, tylko tam już konkretnie. I to było super. Ja w ogóle miałam dużo frajdy, odpisywałam wszystkim, gdzieś tam już sobie przygotowuję jakieś tam kolejne rzeczy, ale to na pewno myślę po płycie, żeby teraz nie rozpraszać sytuacji. Ale jestem w ogóle, cieszę się bardzo, że, że to mi się udało zrobić i, i że to jest, i że ludzie sobie mogą też do tego wracać. Sama miałam dużo frajdy i sama się w ogóle bardzo dużo nauczyłam w trakcie pisania tych podcastów i, i nagrywania ich, więc to było super.
No to ja powtarzam tylko cały czas, że czekamy, czekamy, no ale tak dobrze, dobrze było Cię poznać z tej strony podcastowej. Jeszcze lepiej jest teraz na powrót już cieszyć się Twoją nową muzą i czekam z niecierpliwością na kolejny, bo ten pierwszy smak pride'owy naprawdę uważam za no, jeden z moich teraz już ulubionych utworów.
<laughs>
Zamęczam wszystkich, teraz już legalnie, głośno mogę słuchać <laughs> Więc bardzo się cieszę i mam nadzieję, że zrobi furorę też gdzieś tam na parkietach, na imprezach, bo naprawdę fajnie byłoby do tego się trochę pobujać.
Super, bardzo mi miło, cieszę się. Ja też się bujam już od dawna <laughs> do tej piosenki, a najchętniej to bym się pobujała na koncertach, ale to e, może w niedalekiej przyszłości coś się już bardziej ruszy, więc na razie w domu można potańczyć pod głośnikiem albo gdzieś tam na imprezce w plenerze, także przeżyjemy.
No i to wszystkim, to wszystkim polecamy, a jak będzie okazja, to na pewno myślę wszyscy tłumnie ruszą na koncerty. Bardzo Ci dziękuję za, za rozmowę, no i trzymam kciuki, żeby Pride się niósł jako piosenka, jako przekaz, jako wszystko.
Super, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie naszej rozmowy. Oczywiście zachęcam do przesłuchania Pride'u, kto jeszcze tego nie zrobił. Tak jak ja wspomniałem już w rozmowie z Natalią, mi ta piosenka siedzi w głowie, wyjść nie może, śpiewam ją cały czas i żałuję, że nie będę miał okazji jej usłyszeć w najbliższych tygodniach przynajmniej tutaj gdzieś w klubie czy, czy w barze, ale mam nadzieję, że jak przylecę do Polski, to będzie okazja się do niej trochę pobawić. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych. Na razie.